Dobry. Dzisiaj gramy sobie w horror. No. Tylko jest taki problem, ponieważ ja i horrory to są dwa odrębne światy. Znaczy, no dobra, może z kolegą zdarzyło się, że tam kilka razy zagrałem w horror, ale sam raz grałem kiedyś i to się źle skończyło. Dlatego wybrałem jakiś lightowy horror o jakimś, prawda czy wyzwanie, tylko że trochę dziwne, więc no. Więc będziemy zaczynać, nie wiem, ładuje mi się. I okej. Jesteśmy sobie w domu... Jezu, o Jezus, ja. Jesteśmy sobie w pokoju i tu jest o to, że mamy laptop, i musimy odpowiadać na pytania. Czy chcę zacząć? No to tak. Jezu, to jest po angielsku najgorzej. Dobra. Czy mam dobry dzień? No tak, bo piątek jest. Więc tak. Dobra, nie wiem, co znaczy, więc no. <laughs> Intel Core. Okej. Okej, dobrze. Co to? Ej, coś tu... Mogę to wziąć? Czy mam paraliż ten, że ja tu leżę? Ej, jak to opuścić? Tak. Rodzina jest ze mną. No chyba wiem, gdzie jestem. No w pokoju, no nie wiem, gdzie mam być. Ej, have you ever... Tak, miałem. I to nie raz. You think... Jezu, nie wiem takiego angielskiego, co ty mi... Dobra, strzelamy. Ja nie wiem takich horrorów. Jest pięknie. Mhm. Dobra, wiecie co, zmienię sobie język, bo ja tu nic nie kumam. A, polski, o. No co? O, nie macie, mam 3 szanse, dobrze, dziękuję. Mhm, dużo zrozumiałem. Już od teraz, jeśli będziesz nas dalej okłamywał, nie będę mówiła, dobrze, czyli mam szansę. Okej, bądź ostrożny. Czy rozumiesz? Tak, rozumiem to, że mam być ostrożny. Co tu pisze? Czy kiedykolwiek czułeś tak, jakby ktoś był w twojej... Kurde! Jezu, nie! Proszę mnie tu nie straszysz. Tak, bo jesteś. Już nigdy nie gram w horrory. Się na swoim... Tak! Kto tu jest? Czy wiesz, że... Nie wiem, <laughs> nie. Tak. Boję się. A co? Kurde! Coś mi tu będzie teraz co? Czy odpowiadasz na te pytania? Tak, odpowiadam.
Jezu, ja tego nie lubię. Ale już trzeba nagrać, tak? Czy myślałeś, że możesz nas słuchać? Czy wierzysz, że będziemy znać prawdę? Czy myślałeś, że możesz... Nie myślałem nad tym zbytnio. Ja takiego kozaka udaję, a mam już jestem zesrany, za przeproszeniem, naprawdę. Nie. No co, jakie dwie szanse? Co ty mi gadacie o jakichś szansach? Jezus. Nie ogarniam tej gry. Nie, nie, ci tu piszą. O, też będziesz nas... Dobrze, nie będą miłe, spoko. Ja mam jakiś paraliż chyba, nie? Wiem, bądź ostrożny. Rozumiesz? Tak, rozumiem, że mam być ostrożny. Tak, jestem pewny. Wywalać. Jezus. Czy kiedykolwiek miałeś sen, który wydawał się tak urodzić, że to... Tak, miałem. Znaczy w sumie nie miałem, ale dobra, chyba ich odkłamię, nie? Czy masz... Tak, mam. Arachnofobię? Klaustrofobię? Nie wiem, coś jeszcze. <laughs> Czy się tak czuję się. Kurde, co mi tu będzie latać zaraz? Proszę mi powiedzieć. Jezus, nie! Znasz się kiedy umrzesz? Tak! Jezus! Nie, nie! Fuck, fuck, nie, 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 nie. Jezu, przepraszam, ale ja się boję. <laughs> No, chyba. Idź sobie! Duszo nieczysta. Okej. I ja... Co? Mhm, fajnie. <laughs> Tak to... Jezu, po co mówiłem, prawda? I to teraz nie przyjdą, tak? Tak, mam dostęp. Czy mi to oni teraz internet odłączą? No, chyba. <laughs> Nie wiem. No, a czy mam dostęp do internetu? Przecież gram nawet w to. Nie, no wiesz to na telefonie. Wolałbym już to grać na telefonie. <laughs> Jak myślisz często? Nie myślę za często. Bo po co? Czasami może. Czy gdybyś nagle zaginął... Chyba, nie wiem, policja? Sio! To jakiś świr. Jesteś... No w sumie nie. Chociaż? Nie jesteś sam. No, spadaj! <laughs> Ja nie lubię horrorów w pojedynkę. Czy wierzysz, że żyjemy w symulacji? Nie, nie wierzę. To są jakieś teorie głupie. Czy akceptujesz bycie podczas... Tak, akceptuję, tylko mnie zostawcie. Kurde, ja teraz nie za... Jezu, mój kot. Ja teraz nie zasnę. <laughs> Czy czego nawet się nie wiedzieliś, że to jest złe? Tak, wiedziałem. Tak. Chciałem, nawet nie wiedziałem. Mhm. Czy gdybyś chciał... No chyba sąsiedzi by to usłyszeli, bo mieszkam w bloku, nie?
Czy boję się strzałów? No, znaczy jakby ktoś we mnie strzelał, to tak, ale no tak to nie, no to dobra. Czy znasz... Kurde, no to jestem ja! A! Jezu! Ja pierdzielę. Jezu. Dziękuję. Jezus. Nie! <laughs> Śmietnik, sio, do śmieci. Aha, Czy myślałeś, że można zobaczyć, że... Tak, dobra, już to będę z tego, muszę, że mnie coś zabije, będę miał jumpscare się zesz... Dobra, ja się odstałem od monitora. Będę teraz tak grać, bo ja jestem... Przyznam się, jestem obsrany, tak. Znaczy, przepraszam, tak mówię dzisiaj, po prostu... Tak, ja się boję, tak. Naprawdę. Nie ma... Super. Fajnie. Nie chcę więcej horrorów, dobrze? W pojedynkę z ludźmi, okej. Od teraz się będziesz nas dalej... Czemu te drzwi się otworzyły? Tak, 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 panie władzo. Mhm. Mhm. Czy twoje uczucia są prawdziwe, a nie tylko zaprogramowane jak można? Chyba, nie wiem. Płakałeś wczoraj? Nie. Oj. Kurde! Jeśli mnie coś przestraszy, to ja włączam to. Czy... <laughs> Nie! Nie, tego nie otworzę. Czy się ma sens? Chyba. Czy to się... Nie. Jestem bandytą, oszustem, złodziejem, tak wiem. Coś... Tak. Czy masz... No, czy... 9:08. A to 18 chyba, czy nie? Tak, doświadczyłem chyba z raz. Dwa może, nie wiem. Jezu, to jest jak FNAF. Może otworzyć to ciągle i tam. Gdybym powiedział ci prawdę o twoim istnieniu, czy zaprzeczyłbyś jej w nadziei? Nie rozumiem tej odpowiedzi. Ale nie zaprzeczyłbym. Tak to... Przecież ja już nie mam takiego nickname'u. Chyba jaki mam. Dobra, nieważne, mam. Tak, to ja. A co?
Co ludzie myślą o tobie, gdyby zobaczą... Ale co mają mi powiedzieć? No dobra, tak, no bo ja nie wiem, jakieś mi tu gada. Głupoty. To ci potajemnie czy no... Tak, odpowiadam ci... No, czasami nie, ale to nieważne, nie? Jezu, ja się tego... Gdybym mógł ci udowodnić, że nie jesteś świadomy, czy byś był zszokowany. Jeśli mi tu jakiegoś jumpscare'a walniecie, to ja to... Czy też coś tak chcę? Jezu, widzowie... O, dostałem osiągnięcie. Kurde! Nie, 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 nie. Dobra, ja będę się teraz darł. Pierdziel, co? Co? Idź. Kysz. Dobra. A gdzie ja jestem? Co to jest pytanie? Dobra, już przynajmniej tych drzwi. Jezus. Dobra, nie rozumiem, o co chodzi, ale ciekawe. Super, zostałem skikowany. Dobra, jeśli spodobał wam się odcinek, dla mnie to był traumatyczny odcinek, tak? Okej, umówmy się, że dla mnie to była trauma. Dlaczego, jeśli spodobał wam się odcinek, to nie musicie zapomnieć łapki w górze i subskrypcji, dobrze? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, pa!